O piruzão tá vindo aí.
Siema, siema. Zaczynamy next episode, kolejny odcinek. Dzisiaj podziałamy sobie u mnie na warsztacie, więc vlogas będzie typowo ze mną i z Globusem.
Nie, nie, to sam, sam Twingo.
<laughs> Siedzi bandyta.
Ja tu tylko siedzę.
No to tylko siedzę. No jak całe życie w pracy. Czy się stoi, czy się leży, to dniówka się należy. No, co będziemy działać w ogóle? Za mną stoi pewien bolid, o którego istnieniu pewnie większość ludzi nawet nie wie, że takie coś jest, a jest. Eee, jest to mój samochód prywatny i będziemy sobie go odszczurzać, ponieważ kupiłem go ze Szwajcarii. Trochę postał u blacharza, bo miał uderzone drzwi. Jest po naprawie, więc teraz trzeba go po prostu odgruzować, zrobić serwis i dzisiaj się tym zajmiemy. Między innymi będziemy dziergać sobie powertrain. Czy jak tam to po angielsku jest? No, powertrain. Silny pociąg, czyli rozrząd. Zrobimy sobie rozrząd, zrobimy sobie płyny typu chłodniczy, olej, wymienimy filterki i ogień. W międzyczasie pokażę Wam co i jak i tak omówimy sobie samochód, bo to dość ciekawe. Jakieś przebity zaraz wlecą, jak on wygląda i co to w ogóle jest tak naprawdę i więcej szczegółów później. Bo pasek rozrządu mamy schowany tutaj, no, pod tymi wszystkimi osłonami i tak dalej, i tak dalej. To będziecie widzieć już w dalszej części materiału. Także co, bierzemy się do roboty, lecimy. A, jeszcze muszę uzupełnić, bo została tylko pianka po emblemacie R S. Na szczęście mam z jakichś tam poprzednich samochodów takie. Także tak jak mówiłem, no, etap po prostu odgruzowywania, może źle to nazwałem, ale takiego przywracania do pełni blasku. Rozpoczynamy najważniejszą rzeczą, czyli serwisem, aby nam ta jednostka żyła i dawała fan. Także lecimy z tematem. Dobra, mały update. Już mamy rozrząd rozebrany częściowo, czyli pasek zdjęty. Przed nami ktoś tu robił, porobił znaczki, my sobie poprawiliśmy. Oczywiście teraz po zdjęciu paska się rozjechały. Lecimy trochę na leniwca, czyli nie ruszamy koła zmiennych faz. No, teraz odkręcimy jeszcze pompę wody. Tam już się powoli płyn spod śrubki pojawia. Jest tutaj pięknie, ładnie schowana. Ogólnie jest ciasno. Bardzo ciasno, ale nie ma rzeczy niemożliwych. Także lecimy z tematem. No.
Ok. Mamy już rozrząd poskładany. Wrzucony nowy pasek. Tutaj przed nami ktoś już to robił. <laughs> I to śmiesznie, bo jakby ktoś chciał zarzucić mi, że było robione na kreski, to tylko pokażę wam, jak robią specjaliści w Szwajcarii. A ostatni rozrząd był robiony w Szwajcarii w serwisie Renault. <laughs> No i był też na kreski. Natomiast trochę mi nie pasowały te znaczki, więc wykorzystałem blokadę. Ustawiłem wałki na blokadce. Elegancko. Tutaj już mamy nowe zaślepki powbijane w głowicę. No i co? Wszystko mamy ustawione. Elegancko. Nowa pompa wody, nowy napinacz, nowa rolka. Tutaj bardzo słabo widać, bo jest mega ciasno. Wszystko jest napięte, ustawione, więc możemy składać obudowy i palimy wóz. No dobra, rozrządzik mamy zrobiony. Teraz spuszczamy oliwkę. Zobaczymy, co tu widać ciekawego. Olej ładny, czyściutki. Nawet nie sprawdzałem, ile miał przejechane, tak szczerze powiedziawszy. Ale to nie ma znaczenia, auto długo stało. Poza tym to nie jest jakiś duży koszt, a przy już takim serwisie, no to nie wypada zostawiać. Mamy to. Nie wiem, czy będzie widać, ale olej czyściutki. Nawet nie śmierdzi mocno benzyną, także jest git. No i pięknie. Pięknie, pięknie, jak to mówi klasyk, aż kredka mięknie. Dobra, wyjeżdżamy tym stołem operacyjnym i bierzemy się za filterek. Zaraz wam pokażę, jak jest sprytnie schowany. <laughs> Więc a propos filterka, to filterek jest tam. Z góry dojścia do niego zbytnio nie ma. Od dołu no też jest średnio, ale nie takie rzeczy się już robiło. Typowy patent Renault. Także zaraz go odkręcamy, wkładamy drugi. Mamy oryginalny. Proszę, elegancko tutaj. O, wyskakuj. O. Oryginał, taki jak jest założony teraz. I lecimy. Raport sytuacyjny. Filterek mamy wymieniony. Jest nówka sztuka. Tutaj mamy stary.
Proszę bardzo. Purfluksik. Oryginał. No. Także zostało nam założyć przepustnicę, wrzucić filtr powietrza, uzupełnić płyn chłodniczy, wymienimy sobie jeszcze filtrek kabinowy i w zasadzie byłoby C. A, no jeszcze musimy tylko zalać olej do silnika, przygotowane już jest. Także jedziemy z koksem i zaraz pokażę Wam już, jak to chodzi. Może jeszcze coś z wydechem podziałamy, póki wisi na podnośniku. Także stay tuned. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym jeszcze na szybkości nie zmodyfikował wydechu. Robota dosłownie w dziesięć minut, ale nie jest najgorzej. <laughs> No, reszta wydechu zostaje oryginalna. Zaraz odpalamy i zobaczymy, jak to będzie gadać. Jeszcze przy okazji, bo o tym wcześniej nie mówiłem, bo też zapomniałem, ale zmieniamy od razu świece zapłonowe. Tutaj mamy nowe, tutaj mamy stare. No widać, że już troszkę mają dość. No i porcelanki mamy poprzepalane, więc no te idą w śmieci do złomu, a te wrzucamy nówki. Świece mamy już zmienione. No i co? No i w zasadzie powoli serwis dobiega końca. Niby tak się wydaje, parę pierdół, ale jest to bardzo czasochłonne. Na filmie to się wydaje, że całość trwa może z piętnaście minut, ale uwierzcie mi, że to jest naprawdę kupę grzebania. Także cóż, sprawdzamy za chwilkę poziom oleju po odpaleniu, jak rozprowadzi nam olej po całym silniku. No i będziemy powoli kończyć. No i dobra, wóz mamy odpalony. Teraz musimy go na spokojnie odpowietrzyć. Układ chłodzenia, zagrzać, posprawdzać wszystko, czy na pewno dobrze chodzi, czy dobrze poskładaliśmy. I co? I jak to wszystko posprawdzamy, zagrzejemy, odpowietrzymy, to polecimy coś pojeździć. Oczywiście jeszcze będzie etap sprzątania i tak dalej, ale to już tym was nie będę katował. Tutaj wydeszek sobie furczy. Jest naprawdę cichutko, mimo że usunąłem końcowy tłumik, który jest bardzo duży, to dwa katalizatory i tłumik środkowy wyciszają go tak, że, że jest akurat. Także cóż, nagrzewamy, sprawdzamy i upalamy.
A teraz witam się już z pokładu Twingacza, <laughs> już posprzątanego, już po serwisie. Tak jak widzieliście, takim pierwszym podstawowym zaraz po zakupie. I co? Może trochę teraz kilka suchych faktów na temat tego samochodu. Zaczynając od tego, że jest to Renault Twingo R S drugiej generacji, poliftowe, czyli P H dwa w wersji R B siedem. Wersja R B siedem była też od razu wersją Cup, czyli mamy niższe zawieszenie, twardsze zawieszenie, więc ten performance jest jeszcze bardziej sportowy. Tak, mamy jeden sześć szesnaście V wolno ssące, sto trzydzieści trzy konie i sto sześćdziesiąt niutonometrów. Co powiem wam, miałem okazję testować, bo jakby no niestety nie nagrywam tego wszystkiego w jeden dzień, więc jest trochę rozbieżność, jeżeli chodzi o czas, w sensie rozstrzał czasowy jest całkiem spory, natomiast jest już po testach powiedzmy i naprawdę ten samochód daje radę, zwłaszcza w mieście. Naprawdę ludzie się potrafią zdziwić, jak ten samochód daje radę, jak to jeździ i że przy tych tylko stu trzydziestu trzech koniach dobrze podgania. Ja wiem, że to będzie marne porównanie, bo jednak masa sama w sobie jest inna dwóch pojazdów, ale przykładowo Twingo kontra B M W X pięć <clears throat> cztery cztery V osiem. Nie pamiętam, jaka to jest generacja oznaczeniowo, ale rocznikowo powiedzmy jakiś dwa tysiące piąty rok. cztery cztery V osiem kontra Clio jeden sześć szesnaście V. Tam automat, tu manual. No i tak naprawdę praktycznie te auta szły ze sobą łeb w łeb. Także jest to mega, mega fajny widok, jak potężna Landara z V osiem nagle jest podganiana przez takiego małego bzyka z jeden sześć pod maską. Cóż, co jeszcze? Poza takimi suchymi faktami e, odnośnie tego, że to jest właśnie wersja R B siedem, że mamy tutaj plakietkę z numerem seryjnym tego samochodu. Nie chcę strzelać teraz i też może jak powiem jakąś głupotę, to proszę mi poprawić, ale tych samochodów powstało, jak mnie słuchy doszły, pięćset sztuk. Niestety na tabliczce znamionowej nie jest napisane, która to jest sztuka z ilu, jest tylko napisane, która sztuka. To jest sztuka numer czterdzieści trzy, eee, więc zakładam, że to jest czterdziesta trzecia z pięciuset, jeżeli tyle takowych było.
Co więcej, no wnętrze jak wnętrze, zresztą zobaczycie na przebitkach, e, co prawda brudnych przebitkach, bo przebitki były nagrywane jeszcze przed sprzątaniem tego samochodu, zaraz jak tylko wjechał na warsztat. Natomiast, e, no co, mamy fotele, w których się całkiem fajnie siedzi. Są to fotele, powiedzmy, że kubełkowe, bo trzymanie boczne jak na taki samochód i na fabryczne fotele jest naprawdę bardzo, bardzo okej. Nie powiem, że jest super, ale jest bardzo okej. E, Odkryłem też, że jednak fotel kierowcy jest opuszczany, jest regulowana wysokość, więc to już, już lepiej, bo w pierwszy, pierwszy raz jak wsiadłem do tego samochodu, no to siedziałem po prostu tak, nie? Pod, pod sufitem, kierownicę miałem między kolanami i nie dało się jakby złapać tej pozycji takiej za kierownicą odpowiedniej. Natomiast teraz jest ok. Włączymy sobie klimkę, bo mamy klimatyzację oczywiście automatyczną, a trochę się ciepło zrobiło. E, tak, mamy tempomat na wyposażeniu, mamy R S Monitor, mamy też e, obrotomierz centralny, taki gadżet trochę jak w Seicento Sporting, e, ale bardzo fajnie to oddaje. Wszyscy się śmieją, że taka busolka mała wystaje, ale jest to całkiem spoko. No i co, i z takiego wyposażenia mówię, tempomat, radio z bluetoothem, ogranicznik prędkości, automatyczne wycieraczki, elektryczne szyby, więc powiem tak, jak na taki segment auta to jest naprawdę spoko. A, oryginalny wbudowany zestaw głośno mówiący. <laughs> Też taki fajny feature w tym samochodzie. Także jest, jest naprawdę ok. Powiem tak, jeżeli ktoś by się zastanawiał nad małym autem do miasta, który nie będzie zwykłym, nudnym sflaczem, nie wiem, Volkswagenem Polo jeden dwa, który zakładam, że będzie palił podobne ilości paliwa, yy, co takie Twingo, bo jeżeli chodzi o spalanie, to nawet teraz przeklikamy sobie i mogę wam powiedzieć. Tak, przy takiej jeździe, przy takiej jeździe miejskiej, spokojnej, normalnej, czasami gdzieś tam z dynamiczniejszym takim przyspieszeniem, mamy teraz aktualnie spalanie osiem cztery, więc myślę, że to jest całkiem spoko spalanie. Pewnie przy jeździe torowej bądź przy naprawdę ostrej jeździe jesteśmy w stanie zrobić tu dziesięć, jedenaście, dwanaście albo i nawet więcej litrów, to jakby jest nieuniknione. Natomiast naprawdę mimo krótkiej skrzyni pięciobiegowej jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Nawet na, na trasie typu droga ekspresowa czy autostrada tak naprawdę zapięty tempomat sto czterdzieści i to spalanie też nie jest jakieś duże, bo w okolicach między osiem i pół a dziewięć litrów. Tak pokazuje komputer oczywiście. Więc no naprawdę spoko. Budżet też naprawdę spoko, bo tak naprawdę takie Twingo, co prawda, o, policja. <laughs> E, takie Twingo już można kupić tak naprawdę przedliftowe. Wiadomo, że nie w idealnym stanie, ale naprawdę można znaleźć za okolice szesnastu tysięcy. Gdzieś tam była taka oferta. Średnio to jest dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy, więc myślę, że za samochód, który naprawdę e, Sprawia fan z jazdy, jest bardzo praktyczny jak na takie małe autko, zwłaszcza do miasta bądź na niedalekie jakieś dojazdy. To naprawdę super, naprawdę polecam. Myślę, że nie ma tutaj zbytnio konkurencji yy, dla tego auta, bo już nawet Corsa, Clio czy inne samochody, no to już jest całkiem inny segment, to są, to są auta większe. Więc tutaj no naprawdę na bardzo duży plus, także ode mnie to tyle. Myślę, że nie zanudziłem, że coś ciekawego powiedziałem, a jeżeli gadałem głupoty, to w sumie w moim stylu nic nowego, także dzięki bardzo. Jadę jeszcze na szybką przejażdżkę, zatankować i, i do zobaczenia.